Om Swastiastu, kłania się rodzinka na Bali. Jedziemy nad morze do Darłówka. W sensie jesteśmy już w Darłówku.
I mamy świnkę Pepe przyklejone na oknie.
Na oknie, tak. Lamelia tutaj jakieś świnki Pepy nam przykleiła na okno. <laughs> Nie wiem, czy widzicie. W ogóle pamiętny dzień, bo ciężko jest wyrwać moją mamę gdziekolwiek z babcią, która ma Alzheimera. Zrozumiałe, że nie jest łatwo, ale dzisiaj wybieramy się razem, więc trochę pochodzimy po morzu, trochę pozwiedzamy, może na jakieś rowery się wybierzemy. No, wszyscy wspólnie. Tak, Amuelku? Tak?
Nie moje buty.
Co? Z babcią czy jedziesz z mamą?
Chodź, tylko pytanie, gdzie ja mam swoje klucze?
O. Babcia gdzieś sobie spaceruje. Babcia lubi spacerować. Uuu, Amuelek, jedziemy na wycieczkę! Lamelcia, gdzie jest Lamelcia? Lamelcia?
Otwieram,
Co się stało?
a mi wyrzucam tylko na chwilę.
Dobrze, ja wiem, że ty nie śmiecisz tylko na chwilę, a zęby sobie chcesz tak zniszczyć?
Nie zniszczę sobie.
Lepiej nożyczkami albo nożem, co?
Na szczęście.
Czemu na szczęście?
Bo ja mam silnik.
No, idź do śmietnika, szybko wyrzuć i jedziemy. No i znalazła się babcia. Babciu, dokąd jedziemy? Nad morze jedziemy?
To idziemy.
Cieszysz się?
No taką damę to.
No to.
Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Czy zadzwonić do tych ludzi?
<laughs> Babcia jedzie z nami. Jedziesz z nami, babcia? Babcia koniecznie chce jechać nad morze.
Ja zadzwonię zaraz. Kontakt.
Aha, a ty co?
Jechać babcią.
Jesteśmy teraz w Darłówku Zachodnim. Jedziemy nad morze, przejdziemy się pewnie rynkiem. Zobaczymy jeszcze, co będziemy robić. Nie mamy żadnego planu dokładnego. Mieliśmy jechać z moją mamą i z babcią, ale mama jest zawsze zajęta i ciężko ją gdziekolwiek <laughs> zabrać. Tak więc jedziemy sami, tak? Cieszysz się?
Nie.
Czemu nie cieszysz się?
Tęsknię za moją babcią.
Tęsknisz za babcią. No, Lamelia się nastawiła, bo już razem mieliśmy jechać, a mama w ostatniej minucie dostała rezerwację w swoim domku. No ale babcia dojedzie może do nas. Co? No babcia do nas dojedzie, spokojnie. Czy wracamy do domu? Wracamy do domu, czy jedziemy nad morze?
Zabieramy babcię.
No ale babcia nie może. To co, jedziemy nad morze, czy wracamy do domu?
Powiedz babci, żeby ona przyszła tu,
So we go straight, right, Nana?
Dobrze.
ale szybciej, nie tak.
We go straight, right?
Szybciej. Dobrze. Zaraz zadzwonimy do babci. Tak, a to jest nasz kierowca. Dobrze, tatuś już kieruje, czy nie?
Dobrze.
No, tatuś się wyrobił.
Mamo, wiesz, mamo, Pepa i dziadek by, nie Pepa i dziadek, tylko
A Molek się bawi papą. No.
Coco and ADP.
ciocia i dziadek bardzo by chciał mnie nauczyć kierować.
Should we park there?
Tak?
Tak.
Aha, to się tak śmieje. Wysiadamy, wysiadamy, moi drodzy. No, to idziemy na spacerek.
Na rowerek.
Na rowerek. Adzi gdzieś tutaj podobno widział rowery.
Mamo, obiecałam sama pedałować, jeździć rowerem.
Tak, no zobaczymy zaraz, co tam będzie. Adzi zapomniał wziąć nosidło. Co to tak szybko chodzi? Co, mamie chcesz dać rączkę? O, mamie chcę dać rączkę, Muelek. O, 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 o. W ogóle powiem wam taką ciekawostkę, że Darłówko jest błędnie określane miasteczkiem obok Darłowa, podczas gdy Darłówko to jest dzielnica Darłowa, to jest część nadmorska, część Darłowa.
Bola.
I właśnie tutaj sobie jesteśmy. Moja mama tutaj mieszka w Darłówku, więc mamy blisko nad morze. Ale jakoś nigdy nie udało nam się jeszcze nagrać filmu stąd.
Darło.
Dobra. Trochę się spóźniliśmy, dwie czwórki zostały już wybrane, a tam jest park zabaw. Pójdziemy do parku, więc poczekamy przez pół godziny i jedziemy, na godzinkę sobie weźmiemy taką lokomotywę, to się nazywa lokomotywa.
Mamo, ale obiecałam mojego swojego.
Co, kochanie? Swojego, ale my będziemy jechać ulicą później, to będzie niebezpiecznie. Kochani, 30 minut za 20 zł, godzinka za 30 zł.
To jest pani.
To jestem ja? <laughs> Ależ to było miłe spotkanie. Zapomniałam zapytać o imię, ale pozdrawiam <laughs> tutaj naszą fankę miłą. A dzieciaki się bawią. Super. Małpko mała.
Kiedyś ja tak się... O!
No i jedziemy.
Radzę sobie jakoś.
Aha, okej, jedziemy na wycieczkę.
Droga jest troszkę zepsuta.
To jest mój komentator. Uwaga, dziura, dziura!
Tu jest ja, tu jest mój brat, a tu jest ja, a tu jest mama i tata.
To jest tata, nie mama.
A tu jest...
Ależ mamy zabawy dużo. To gdzie ty widziałeś te toi-toje?
O! Bali Bongo.
Bali, Bali Indah.
Wow, fuck! Fuck!
Foka, nie fok! Jak wam się podoba, dzieciaczki? Fajnie jest?
Fajnie.
Chodź. Powiedz, Lamelciu, jak ci się podobała tutaj toaleta?
No, nie podobało mi się, bo śmierdziło, że nie wiem.
Popatrz. Czemu? <laughs> Tak? Nie byłaś nigdy w takiej toalecie wcześniej?
Tak, nigdy nie byłam takiej śmierdzącej toalety.
A
Nie widziałam nigdy takiej.
pierwsze doświadczenia w Toi-Toiu. Było bardzo śmieszne, bo Lamelia szukała miejsca, gdzie może spuścić wodę, a nie było. O! I co? Spuściłaś wodę, czy nie?
Nie,
A czemu nie?
bo nie ma jak. Wiem, co zrobić. Musimy przynieść wodę i zabrać wodę i wypłukać.
Tak? Będziemy szły nad morze po to, żeby zabrać wodę?
No.
Okej, jedziemy. Jedziemy. Teraz tatuś będzie kierowcą, bombowcą. Wielkie fale. I tutaj mamy właśnie promenadę taką i most.
Mamo, i ptak! I ptak!
Mewy są, ależ wiatr.
Medy.
Musieliśmy się aż ubrać, bo tak wietrznie. No i tam jest właśnie mostek taki i z Darłówka Zachodniego można przejść na Darłówko Wschodnie. Darłówko jest przepiękne, to naprawdę jest piękne miasto.
Mamo, pójdziemy przez most?
Nie wiem, idziemy przez most czy wracamy się? O, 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 o! Ale się dzieciakom podobają ptaszki. <laughs> Moje słodziaki. Przefajna wycieczka takim rowerkiem rodzinnym. Right? Bardzo, bardzo fajnie, nie? Dzięki, że jesteście z nami i dajcie znać, jak wam się w ogóle podobają te filmy o Polsce i z Polski.
Jesteśmy tu jeszcze przez jakiś czas i już niebawem wracamy na nasze Bali. Ale właśnie, chciałam Wam trochę też pokazać nasze okolice. Tak więc dajcie znać, czy w ogóle taki content Wam się podoba, czy chcecie go więcej, bo nagrałam więcej <laughs> filmów z Polski i nie wiem, czy je publikować. Tak więc czekam też na Wasze opinie. Trzymajcie się, kochani, i do usłyszenia. Pa!